Myślę, że jeszcze za wcześnie na ocenę, musimy obejrzeć te walki. Myślę, że nie był zły, stoczyłam pięć walk, aczkolwiek jak już się tak jest blisko medalu, to zawsze ten medal chciałoby się wywalczyć. No i, no i na pewno jest smutek, że medalu nie ma. Tak, mam już Mistrzostwa Świata w Astanie i w zasadzie dwudziestego dziewiątego lądujemy i już od pierwszego jesteśmy w Giżycku. No tutaj akurat nie, nie mogę narzekać, techniki mi nawet wchodziły, bo dość dużo, dość dużo punktowałam w tej walce o medal, no niestety czegoś zabrakło, może koncentracji, bo to w zasadzie było po moim ataku, nie powinno, nie powinno się zdarzyć, że ona po moim ataku zakłada mi duszenie i, i jest ippon. Myślę, że w tej ostatniej walce koncentracji, a, a te techniki nawet, nawet na tym turnieju dobrze wchodziły, bo ze mną jest różnie, raz mi wchodzą, innym razem na kary gdzieś wygrywam, tutaj akurat rzutowo było fajnie. No ale myślę, że nad dokładnością na pewno, żeby może te, te Yuko, Yuko Wazari zamienić na, od razu na ippon.